Malik, pytanie do ciebie. 8 fenomenalnych walk, 17 wojowników i wojowniczek, emocje nie do podrobienia. Na którą z walk ty najbardziej czekasz i dlaczego?
Mnie pytasz teraz? A, okej.
Tak, tak.
Wiesz co, ja tak w zasadzie patrzę na całą kartę i jest kilka walk, na które na pewno będę patrzeć z większym zaciekawieniem, ale w zasadzie no, ten main event dosyć ciekawy jest. Tutaj mamy jedną stronę, która bardzo lubi McDonalda jeść, a tutaj mamy drugą osobę, która się pilotami do TV lubi bawić na przykład między innymi.
O kurwa, co to jest?
Pilotami telewizyjnymi. I w zasadzie jest takie zestawienie dosyć ciekawe w moim odczuciu.
O ja pierdolę, ty! Ja pierdolę!
Okej. W takim razie przejdźmy do
Co to? O kurwa! O kurwa, ty!
Lil Masti, bo tutaj przeciwniczka mówi o swoich umiejętnościach.
Muszę się przejść!
Jakie są słabe, a jakie są mocne strony Ewy Brodnickiej? Bo na pewno robiłaś research, znam cię doskonale, wiem, że podchodzisz do tego na 200%.
Tak, Ewa jest
Żeby nie powiedzieć na 600%.
doświadczoną zawodniczką z wieloma tytułami. Wielki szacun.
O kurwa, co zrobił typ?
Jest bokserką, tak? No tu wiesz. Natomiast moją płaszczyzną od 2,5 roku jest MMA.
O kurwa!
Zapasy, parter, Muay Thai, kopnięcia, kickboxing, obalenia.
To było kurwa złe! O kurwa!
Wiesz, no cały wachlarz. Ewa ma jeden, boks. Więc wiesz, ja widzę tutaj dużo minusów u Ewy i dużo plusów u siebie. No wiesz, i tu są, i u mnie są minusy i plusy, i u niej są minusy i plusy.
Ja powiem szczerze, że trochę się przeraziłem teraz też. Ten wzrok Natsu mnie prawie zwalił i myślę, że kurczę na zapleczu może odbyć się walka, której wy nie zobaczycie, ale ja wrócę z podbitym okiem.
Może tak być.
No cóż,
Ogólnie zauważyłem pewną zależność. Za każdym razem jak się przypierdalasz do Natsu, jak jej próbujesz jakiegoś pstryczka w nos, ona się robi kurwa mega spięta, ma taki poważny głos i tak sucho odpowiada, nie? Możecie to zobaczyć za każdym razem, gdy na filmie ja się do niej przypierdalam, to ona kurwa sztywnieje w tym samym momencie i tak kurwa...
zobaczymy, poczekamy, zobaczymy.
Odpowiadam, że ja nie tylko jestem pięściarką, ale również miałam przygodę dość długą z kickboxingiem, także kopać też potrafię.
A tak szczerze nie wiem, czy to nie było za mocne pod względem... To i Wojtek Gola, pizda, olejnik, kurwa, to jest level 1, a to jest level 10, nie?
Ewa, no to porozmawiajmy.
Natsu.
Proszę, tak?
Jeszcze zacząłem pocić tak troszkę Natsu, tak wzrokiem zaczęła mnie zjadać i odczuwam.
Dopiero teraz? <laughs>
Bez przesady. Ja tak mam odruchowo czasami.
Tak?
No, czasami osoby właśnie mi odbierają, że nie wiem, przeszywam kogoś wzrokiem albo coś takiego, a tak wcale nie jest.